Witam Państwa serdecznie. Pozwoliliśmy sobie zwołać tą konferencję. Przed nami nowy rok szkolny, a więc wyzwanie dla wszystkich młodych bełchatowian, którzy pójdą do 1 września do bełchatowskich szkół, ale również wezwanie dla rodziców, bo na nich na ogół spoczywa ten obowiązek, aby dzieci udały się do szkoły wyposażone w niezbędny sprzęt, a ten niezbędny sprzęt to przede wszystkim plecak, tornister i jego wyposażenie. Dlatego wspólnie z Caritas Diecezji Łódzkiej, Stowarzyszenie Plus, Radni Plusa, sympatycy i członkowie, wspólnie właśnie z Caritas postanowili, aby plecaki, tornistry przygotowane przez Caritas Diecezji Łódzkiej wypełnić niezbędnymi akcesoriami po to, aby ten plecak był pełen i był przygotowany do tego, aby rozpocząć rok szkolny i kontynuować naukę. Wyposażenie jest dla tych wszystkich, którzy udają się do pierwszych klas, pierwszej, drugiej i trzeciej, dla tych, którzy będą uczestniczyć w zajęciach klas trzecich i czwartych, piątych i szóstych, jak również dla gimnazjalistów. Tych plecaków zgromadziliśmy w Bełchatowie 200 sztuk. Te 200 plecaków zostało wyposażonych z staraniem właśnie członków Porozumienia Stowarzyszenia Plus. Myślę, że trafią do tych wszystkich, którzy potrzebują tej pomocy, bo jest to akcja charytatywna, ukierunkowana przede wszystkim dla tych dzieciaków, dla których ta pomoc jest niezbędna, bo nie zawsze z różnych przyczyn rodzice są w stanie desygnować środki finansowe na to, aby w pełni wyposażyć dzieci w niezbędne akcesoria. Dlatego kierunkujemy to właśnie do tych, którzy tej pomocy potrzebują. Oczywiście w ślad za tym idzie akcja dotycząca wsparcia zakupu podręczników szkolnych, ale to jest akcja już prowadzona przez miasto. Te wnioski będą pewnie spływać do Bełchatowskiego Urzędu Miasta, tam będą rozpatrywane, ale my koncentrujemy się na tych podstawowych elementach. To wszystko, co tutaj Państwo widzicie, jest zawartością tych tornistrów, które przed nami. Jeszcze raz chcemy powiedzieć wszystkim tym, którzy takiej pomocy potrzebują, proszę zgłaszać się do parafii bełchatowskich. Księża proboszczowie wiedzą o tym, że taka pomoc jest przygotowana i chcielibyśmy, aby ta pomoc do tych wszystkich, którzy tej pomocy potrzebują, trafiła.
Mamy nadzieję, że te nowe przybory szkolne zachęcą młodych bełchatowian do tego, aby z zapałem przystąpić do nauki w tym nowym roku szkolnym i życzymy im sukcesów.
Kto będzie mógł otrzymać, powiedzmy, taki plecak? Trzeba będzie przedstawić jakieś zaświadczenie o dochodach, czy...
Absolutnie jest to akcja oparta na pełnym zaufaniu w stosunku do tych, którzy po ten plecak przyjdą. Jeszcze raz mówimy o tym, że jest to niezbędne wyposażenie do tego, żeby w sposób godny i należyty przystąpić do nauki w nowym roku szkolnym. Dla tych i przeznaczona dla tych, którzy w tej sytuacji, w jakiej się dziś znajdują, nie stać na to, aby kompletnie wyposażyć dziecko do szkoły, albo wszystkie dzieci, bo niejednokrotnie wiemy, że to jest olbrzymi wysiłek finansowy dla wielu rodzin, gdzie kilkoro dzieci idzie do szkoły jednocześnie, aby każde z nich miało kompletne wyposażenie, plecak i niezbędne akcesoria w postaci zeszytów, kredek, ołówków, piór itd., itd. To wszystko zdajemy sobie z tego sprawę, że kosztuje. Ten plecak na pewno jest wysiłkiem finansowym. Wyposażenie wewnątrz to też znacząca kwota. Gdy dojdą do tego jeszcze podręczniki, to całkiem spora kwota, która no, niejednokrotnie przewyższa możliwości portfela rodziny, szczególnie rodziny wielodzietnej. To jest 200 plecaków, które staraniem Bełchatowskiego Stowarzyszenia Plus zostało wyposażone. Mamy umowę z Caritas Diecezji Łódzkiej taką, że 170 tych plecaków zostanie w Bełchatowie i będzie przeznaczone dla bełchatowskich dzieci. Natomiast 30 plecaków wraca do Łodzi i tam przez Caritas Diecezji Łódzkiej, przez tą organizację będzie rozdysponowane wśród dzieci niekoniecznie z Łodzi, ale będących pod jak gdyby kuratelą Caritasu Łódzkiego. Czyli dzielimy się z tymi, którzy tej pomocy potrzebują, również poza Bełchatowem. Zdajemy sobie z tego sprawę, że ta pomoc z całą pewnością poprzez parafię grocholicką trafi również na teren gminy, bo ta parafia przecież obejmuje nie tylko Bełchatów, czyli Grocholice, ale również okoliczne wsie i w rejonie parafii na osiedlu olsztyńskim, tam też mamy do czynienia z gminą, więc czy Niedeszyna, czy Myszaki, to już są przecież tereny gminy Bełchatów, ale tak jak powiedziałem, chcemy, żeby ta pomoc trafiła jak najszerzej. Dlatego jesteśmy tu wszyscy, ponieważ każdy z tych, którzy są tu obecni, desygnował jak gdyby wkład swój do tych plecaków i dlatego no, chcemy pokazać, że no, mobilizujemy tutaj siły po to, żeby tą akcję przeprowadzić.
Mam nadzieję, że będzie ona już taką tradycją bełchatowską, dlatego że Caritas Diecezji Łódzkiej tą akcję nie prowadzi pierwszy rok, a po raz pierwszy trafia w Bełchatowie tak szeroko. Do tej pory było to przez tylko parafię na osiedlu dolnośląskim, bo tam działa przyparafialna grupa Caritas i oni się tym zajmowali. Idziemy na skutek jak gdyby propozycji Caritasu Łódzkiego, weszliśmy w tą akcję szerzej w Bełchatowie. Mam nadzieję, że przyjmie się na stałe i corocznie takiego rodzaju działania będą podejmowane.